Gdzie ta Grażyna jest? Jak potrzeba, to jej nie ma.
Halo, halo, pani Gieniu, jestem, jestem.
O! <laughs> O, dzień dobry, pani Grażynko. Ja właśnie panią szukam.
Szukasz mnie pani?
Tak, szukam.
A gdzie to pani taka elegancka biegnie?
No właśnie, bo ja sprawę mam do pani, bo wiesz pani co?
Ojej, no.
Ja się chyba będę rozwodzić z Bogdanem moim.
Ojejku, a czemuż to?
A temuż, bo przecież jest na Węgrzech i najprawdopodobniej nigdy nie będzie mógł już wrócić, a ja tu sama jestem.
Tak? Ojej. Mhm.
No, nie można tak.
Bo to list gończy za nim wystawił, tak?
Jest list gończy, pani, on się nigdy nie wygaśnie, dlatego ja poproszę go, żeby on się zgodził na ten rozwód, niech sobie też jakąś tam pani na tych Węgrzech Eszter znajdzie, też niech sam nie siedzi.
No tak. No tak, w sumie to po koleżeńsku pani.
No pewnie, no. A bo wiesz pani, no po koleżeńsku, w końcu by się pani nie kłócili zbytnio z Bogdanem.
Mhm.
Pani słuchaj, bo ja się...
Należy zaraz rozwód?
Rozwód, bo pani, słuchaj, ja się zapisałam na taki portal, romantyczny portal. Tak, na Pindera.
Mhm.
Pani jesteś?
Aha.
Na Pindera?
No nie, nie jestem.
To pani się zapisz na Pindera. Pani, ja się...
No a po co pani mnie szukałaś? No co ja mam z tym wspólnego?
No bo pani kochana, nic mi pani nie dasz powiedzieć. Zapisałam się na Pindera, ze starym biorę rozwód, bo ja sobie na tym Pinderze znalazłam partię dla siebie.
Mhm. Aha.
Tak, takiego fajnego księdza proboszcza ze Śląska.
Księdza na portalu randkowym?
No właśnie, też się nie spodziewałam, ale jakby na mnie czekał po prostu.
Pani Gieniu. Coś nie mogę uwierzyć. Musi mi pani pokazać to ogłoszenie.
No to patrzcie pani, proszę bardzo, patrzcie pani. Widziałaś pani?
No faktycznie.
Zatkała? Taka? No i pani.
Ksiądz jak żywy.
No pewnie, i pani.
Proboszcz jeszcze?
Tak, i na siłownię chodzi i jest wysportowany, idealny dla mnie kandydat, bo wierzy pani, że ksiądz to jest idealny kandydat na męża, bo przecież pani, on mi nie będzie dupy truł, nie będzie po chałupie latał, kurzu podnosił, prawda?
No tak widać, że tak. No. Na męża.
Bo najpierw pani, wiesz, pani roraty, potem jakieś pani inne rzeczy sobie będzie odprawiał.
Mhm, gorzkie żale, te sprawy, no.
Gorzkie żale, majowe, niemajowe, pani.
W zasadzie dużo go nie będzie w domu, faktycznie.
Dużo go nie będzie, spokój będzie.
No.
Po świętach, wiesz pani, po świętach to krucho z kasą.
No. Mhm.
Wyślę go po kolędzie.
No tak.
A potem sobie usiądziemy wieczorkiem, kawkę wypijemy, koperty przeliczymy.
Idealny kandydat na męża. No ale ja nadal nie wiem, po co ja pani jestem potrzebna.
Idealny, tylko wiesz pani, bo ja chcę, żebyś pani mi tą telewizorem zdjęcie zrobiła na tego Pindera, bo ja mu muszę...
Aha, bo pani się zapisałaś, a pani zdjęć jeszcze nie masz.
Tak, bo... A pani?
No.
Bo ja bym chciała do niego napisać anons matrymonialny.
No tak, no to już koniecznie ze zdjęciami, no.
Ale byś mi pani też pomogła napisać, bo jak się do niego zwrócić?
Napisać? No nie wiem, jakoś ładnie.
Ojcze?
No tak trochę głupio, nie?
Ojcze to tak <laughs> głupio. Ojcze, daj pani spokój.
To może jakoś księże, jakiś księże, nie wiem.
Wiem! Księże Amancie!
No.
Księże Amancie, tu Gieniusia chciała przedstawić swoją ofertę matrymonialną. I mam go w garści.
No i tu pani wszystkie swoje zalety, że pani umiesz gotować.
Pani, co ja tam nawypisuję, pani znasz.
No, no.
No, pomożesz mi pani, prawda?
No dobrze, ale co z tym ślubem? Przecież po co pani ślub z księdzem? Jak to możliwe, żeby... A w ogóle to... A może my czegoś nie wiemy, skoro ksiądz na portalu? Może już nie ma w kościele, wie pani czego?
Czego?
Celibatu? A my nie wiemy. Pani w tej telewizji nie wysłuchałaś takiej info... Nie, nie?
Nic.
Nic nie ma.
Nic.
To może jest dalej, tylko on się wyrwał jak Filip z konopi.
Jest chyba, ale pani kochana, przecież to jest ksiądz, prawda?
Tak?
To da nam najpierw rozwód z Bogdanem. No przecież temu Burskiemu dali.
A po tylu latach? A no tak, jemu po 25 latach dał ksiądz.
Tak, trójka dzieciaków i rozwód dali.
A państwo przecież nie mają dzieci.
A my państwo nie mamy dzieci, zero dzieci, to chyba tym bardziej się należy, prawda?
No tak. No to może. No przecież wam da, no jak nie da.
Burski wziął. No nie, no przecież.
Jak pani już będziesz z nim po słowie.
No to najpierw da. Ale pani kochana, bo Burski ślub kolejny wziął. I nie wiadomo jeszcze ile weźmie, prawda?
Tak, i to kościelny.
Ale to nie nasza sprawa, niech każdy robi swoje.
No tak. Nie, kompletnie. Nie wcinamy się.
Niech się nie wtrąca do czegoś życia.
Nie, nie.
Chce kolejne śluby, niech ma.
Tak jest. No, a pani chce ślub z księdzem, to pani będzie mieć ślub z księdzem.
Tak, najpierw da nam z Bogdanem rozwód, potem da, udzieli nam ślubu, przecież kompetencje ma.
To proste rzeczy są. No tak.
Prawda? No, wszystko.
Będzie pani miała męża księdza. No to bardzo fajnie.
A co? Fajnie. Zaproszę panią na ślub.
No. No tak.
No.
Ślub, ślub, ale po ślubie to trzeba jechać gdzie? Na jakiś ten...
Na podróż poślubną.
Podróż poślubną, no.
Pani kochana,
Masz pani jakiś plan?
ja głupia nie jestem.
No.
Pieniędzy szkoda.
No to...
Zarówno moich, jak i jego pewnie ma <laughs> sporo, prawda?
No. No tak, ale to lepiej zostawić na czarną godzinę.
Lepiej zostawić, na głupoty nie wydawać. Dlatego ja pomyślałam, że ja go zabiorę do tego Muzeum Zabawek pani.
Mhm. A, bo pani tam zarezerwowałaś ostatnio.
Ja tam zarezerwowane mam, pani kochana, ja mu tam pani zorganizuję statek miłości.
No.
Będziesz zadowolony? Apartament za darmo? Bo pani...
Już pani Gieniu, już pani dzwony biją na ten ślub. Pani się spóźnisz.
Może już się zwiedzieli.
<laughs> No.
Ale pani słuchaj, bo jeszcze chciałam pani o tym muzeum powiedzieć.
Tak?
Bo pani tylko jest dla okolicznych mieszkańców w promieniu 5 kilometrów zameldowania.
Aha.
Jak pani, to może za darmo apartamentu na statek miłości mieć.
Aha, to jak ktoś blisko mieszka, to może wtedy... Aha, rozumiem, rozumiem. To tak jak my właśnie od tego muzeum.
Ale jak... I my się łapiemy.
No jak najbardziej.
My na 5. kilometrze jesteśmy.
Tak?
Także pisz pani też tam. Ale pani słuchaj, jak już jesteś pani dalej zameldowana, to jest odpłatnie.
Aha. To nie można. Aha.
To już trzeba płacić.
No to całe szczęście.
Całe szczęście. Ja mam cały plan. O, pani, o, cały plan miłości zorganizowałam pani.
Z tym księdzem. Oby się zgodził jeszcze tylko.
Tak. Ta, na pewno się zgodzi.
No jak zobaczy panią Gienię taką piękną, to co by się miał nie zgodzić.
Przecież jak... Pani musisz mi naprawdę ładne zdjęcie pani zrobić w tym telewizorze.
No. No dobrze, pani Gieniu, to chodźmy do mnie teraz.
Tak. Tak.
Porobię pani piękne zdjęcia.
Dobrze, dobrze.
Tam pani mu powysyłasz te swoje oferty, ale to wie pani, nie za darmo, nie?
Tak. Aha.
Coś się będzie należało za to.
Aha, żreć pani chcesz u mnie.
No zjadłabym jakiś dobry obiadek.
No, dobrze, zaproszę panią.
No.
Nie będę, ja chytra nie jestem.
No.
Pani znasz, prawda?
No. Co tam dzisiaj pani ma?
Pani, co się nawinie, to damy do piekarnika i upieczemy.
Aha, to niespodzianka, surprise.
Niespodzianka będzie, o! <laughs> Surprise, najpierw muszę zobaczyć te pani zdjęcia.
Aha, no tak, w sumie nie w ciemno.
No. Na co pani zasłużysz, prawda?
Nie kota w worze pani będzie.
Tak, lecimy.
Pani Gienia głupia nie jest.
Tak, lecimy.
Dobra, to lecimy, robotę mamy, to co?
Tak, tak.
Proszę pomachać pani Gieniu i powodzenia tam w tych podbojach randkowych.
Bye!
Bye.